Witam serdecznie w dzisiejszym odcinku. Puławski Browar Trzy Korony. Browar, który wymiótł tym piwem konkurencję w dwa tysiące piętnastym roku. Na Chmielakach, o ile się nie mylę, o ile dobrze pamiętam, bo to już będzie niedługo dwa lata, na Chmielakach Krasnostawskich zdobył pierwsze miejsce w konkursie konsumenckim, czyli dla mnie najważniejszym, bo w tym konkursie piwo oceniają ci, którzy je piją, a więc docelowa grupa odbiorców. Piwo w stylu American India Pale Ale, piaski Nevady. Jedyne, do czego mogę się doczepić w tej etykietce, za światło przepraszam, ale to standard hotelowy, więc e, tak już jest. <clears throat> To wielka nieczytelność, e, nie wiem, czy to dobrze ubrałem, ogromna nieczytelność, totalna nieczytelność na chociażby tego znaczka, tego znaczku. To pierwsze miejsce, to tylko jedynkę widać i miejsce też mogę rozczytać, na przykład za co, z czego. Tutaj jest drugie logo i no niestety nie widzę. Grand Prix, ale czego? Jakiś karpia? Trudno mi powiedzieć. Warto by zwrócić na to uwagi, że, żeby to było troszeczkę bardziej czytelne. Eee, ale to, co nas interesuje, czytelne jest, czyli American India Pale Ale, czyli A I P A, piwo niefiltrowane i niepasteryzowane, możliwy osad w butelce, przechowywać w temperaturze dwa do ośmiu, siedemdziesiąt I B U, piętnaście i pół B L G, siedem procent alku, skład woda, słody jęczmienne, jasne i ciemne, chmielem Magnum, Citra, Cascade oraz Mozaik. Przepraszam, że skanibalizuję to piwo otwierając wodą mineralną, ale ciągle zapominam, że o otwieracz jest ciężko w hotelu. No nie dziwię się. Odlot, jeżeli chodzi o aromat. Powiedziałem, że Puławski Browar Trzy Korony, czy nie? Bo nie pamiętam. Nie no. Pff. Aromat mega tropikalny, mega owocowy. Znaczy, wiecie, to są takie słowa, słowa klucze, tak? Mango, marakuja. Samo mango w sobie jest do dupy. Nie wiem, czy ktoś w ogóle kojarzy, jak wygląda mango, jak smakuje. Marakuja, no to trochę lepiej, tak? E, bardzo słodkie liczi, to takie jeżykowaty owoc, łupinka, gdzie się wyjmuje taki mega przesłodzony środek biały.
Mógłbym dużo opowiadać, trochę ananasa. Wszystko to, co rośnie w tropikach. No, oprócz na przykład mandarynki, pomarańcze. Takie, wiecie, owoce żółte, bardzo przyjemne, meloniaste, słodkie, słodkawe. A do tego jest trochę takich polskich klimatów żywicznych. No, jestem, jestem pod wrażeniem z samego aromatu. Obym się nie zawiódł na smaku. Dosyć spore nagazowanie. Piwo bursztynowe, piana obfita. Około dwóch palcy, palców. Nie jest biała, jest taka ecru. Piwo w kolorze, trudno mi go określić, bo jest światło bardzo słabe. Pomimo trzech punktów, trzech źródeł światła, ale kolor nazwijmy to bursztynowy, jasny. Piana lekko strzelająca, czyli no, zobaczymy, czy okaże się trwała, czy nie. Nie no, bardzo pozytywne noty za aromat. Naprawdę, jeżeli ktoś pił, pił, może podpisać się pod filmem, czy czuje to co ja. Szok. Wasze zdrowie. Tym razem hotel Mikorzyn, koło Konina Ślęża, Mikorzyn, Mikorzyn chyba, tak. Nazwy nie pamiętam. Witting, o chyba. Bardzo przyjemne w smaku. Ja teraz y, łyknę więcej, żeby poczuć y, goryczkę. No. Słuchajcie, ja mam ten przełyk przepalony i śmiało stwierdzam, że goryczki mogło być dużo więcej. siedemdziesiąt I B U na mój gust nie ma. Ile jest? Ta goryczka jest o tyle, w, um, o tyle, o tyle istotna, że ona dosyć fajnie i zbalansowanie um, niweluje tą słodycz, która jest w aromacie. Czyli piwo jest zbalansowane, to trzeba oddać. Tu jest kunszt piwowarski i nie dziwię się za pierwsze miejsce w konkursie konsumenckim. Bardzo przyjemnie się to pije. Pije się to prawie jak Pale Ale, ale ten piękny aromat, takie, taki ten punch, takie mega uderzenie owocowe um, informuje nas, że to nie jest Pale Ale, e, ani American, tylko A I P A, czyli takie naprawdę z akcentem na chmiel.
Bardzo przyjemne piwo. E, nie mogę tutaj żadnych wad odczytać e, sensorycznie, e, no bo większość rzeczy przykrywa chmiel. E, tutaj trudno mówić o kolorze, ponieważ i tak go nie zobaczycie. E, jeżeli widzicie to, co ja w lusterku, no to e, jest to ton ciemniejsze niż, e, niż, e, niż to widać. Chyba w kolorze tych zasłonek, Holender jasny. Powiem tak. Tak, to jest w kolorze tych zasłonek to piwo. Nie mogę nic więcej powiedzieć, nic dodać, nic ująć. Jedyne uwagi to bardziej czytelna etykieta, czyli większa rozdzielczość, więcej D P I oraz, oraz mm, trochę więcej goryczki. E, Magnum, nie, Magnat, Magnat. O ile dobrze kojarzę, to jest chmiel goryczkowy niemiecki? Magnat. <laughs> Sam używałem tego Magnata, czy polski? Czy to jest jakiś, jakaś rodzina Magnum? Weźcie mnie, wyprostujcie. Aczkolwiek, no, przyjmuję się, że jest to chmiel po prostu e, jeden z tańszych goryczkowych chmieli. Trzeba go sypnąć trochę więcej. Obawiam się chociażby z drugiej strony, że sypnięcie więcej Magnata spowoduje takie elementy y, ziemistości. E, zaryzykowałbym do tego piwa coś typowo amerykańskiego na goryczkę. Eee, zastanowiłbym się nad Chinookiem. Nad Chinookiem bądź nad Warriorem. Myślę, że takie chmiele tutaj by pięknie współgrały z całą resztą. No, aromat, wierzcie mi na słowo, bo musicie mi wierzyć na słowo, kosi, kosi z nóg. Takiego aromatu, taki aromat rzadko czuję. Aż chce się wypić. To jest, to jest coś wspaniałego ten aromat. E, e, taki naprawdę tropikalnych owoców, jeżeli możemy sobie wyobrazić tropikalne owoce, a wyobrażamy to sobie zawsze słodko, przyjemnie, e, mięsiście, e, czyli, czyli to jest coś takiego. E, plus, plus delikatna żywiczność, ale taka, wiecie, słodka żywica, która spływa, em, taki miód, taka, taki miód spadziowy, coś takiego. No. Oczywiście bez miodu, bo sam miód jest elementem jakby troszeczkę wadą, a tutaj tego nie ma. Czyli słodko, tropikalnie, leśnie, z niewielką goryczką. Ta goryczka jest na poziomie A P Y, jeżeli już miałbym określić.
Szacun, bardzo dobre piwo, świetna premiera na kanale Browar Gdynia, Puławy, Browar Trzy Korony. Ja serdecznie zachęcam Was do testu. Jeżeli widzicie no, gdzieś tam to piwo na półkach, nową warkę chociażby tej A I P Y Piasków Nevady, to polecam. Ten film, jak zobaczycie, to to piwo już będzie po terminie, więc no nie będzie tego piwa na półkach. Dlatego mówię o nowej warce ewentualnej, bądź czymś innym amerykańskim. Myślę, że się nie zawiedziecie. Aromacik jest taki, że aż będę sobie to powoli jeszcze przez dzisiejszy wieczór dawkował. Drodzy, dziękuję za uwagę. Bohaterem dzisiejszego dnia był browar Trzy Korony z Puław, Piaski Nevady, a ja się z Wami żegnam.